Juhu! Różne rzeczy. Jej! Do basenu. Czekaj, tylko się rozbiorę.
Na bombę!
Nie! Juhu! Ale fajnie.
Jaka milutka woda. A kto po co wziął drzewo?
Tutaj było drzewko.
Lucy!
No co?
Ty wziąłeś to drzewo z hotelu.
<laughs>
Po co?
Bo jest ładnie tutaj.
Matko, wziąłeś drzewo, bo tutaj jest ładnie.
<laughs>
Po prostu gratulacje.
Na bombę! A, kamerę mi popsuwano.
Chodźcie, kto zrobi większą bombę?
Ja idę na zjeżdżanie.
Kto zrobi większą bombę?
<laughs> Potrzymaj kamerę.
Nic mi nie jest! Tylko nie otwórz chmur. Nic mi nie jest!
Tylko spadłam.
Wszystko dobrze. Tak.
Nie, bo
Nie! Teraz ja! A!
nie rzucaj już pet shopami.
A!
Ejo!
Moi przyjaciele!
Ja jeszcze ci raz nie.
To na bombę!
Nie. Ja już nie idę.
Wszystko dobrze? Jesteście.
Ale Lucy sobie spokojnie czekała.
Są jak dzieci. Ała! Jestem cała obolała. To może nie na bombę.
A patrzcie na mnie. Sobie ściągnę kokardkę. Popilnuj. Uhu.
Ui!
A, pryskasz.
Ui! Ui! Ui!
Pójdę do was na chwileczkę.
Ui!
Au!
Sorki.
Weź go! Weź go! A to panika przed pajączkiem. On poszedł sobie lachać. Co? Polubił cię.
Niemka Steffi Graf. Ona miała też depresję, cierpiała.
A co on ci zrobi?
Grała i wygrywała, najlepsza na świecie była.
Chodź.
To ona w hotelu W pokoju hotel musiał być na czarno,
Okej, Jula miała panikę.
na czarno pomalowany,
Woohoo!
zasłony na czarno.
Jula, to nie przez pająka. To przez pająka. A! Pryszkasz wodą, żeś!
Serio. A ty nie idziesz?
Ja sobie.
Black? Blackuś, tak? Blackuś, nie idziesz?
Co, ty zakochałaś się w nim?
Nie. Idziesz czy nie?
No jestem!
Blackuś.
Aha. A, coś ty!
Tak. Hej, mamy już mniej wody, ludziska.
Moja koleżanka to mi napowiedzi. Je. Ja idę na huśtawę.
Ja, do zjeżdżalni. A!